Początek tego dnia wcale nie zapowiadał się pięknie. Ciemne chmury, intensywne opady deszczu, walka z wiatrem, ale ostatecznie wyszło słońce, także wędkarskie. Dziś zapraszam Państwa na popołudniową, prawie że wieczorną przygodę na przepięknym łowisku Dziećkowice. Dzisiaj szukamy i znajdziemy przepiękne okonie. Dziećkowickie okonie obrosły już prawdziwymi legendami wśród wędkarzy, którzy ustanawiali tu nawet swoje osobiste rekordy. Ja także uwielbiam tę wodę, która jest największym łowiskiem naszego okręgu i kryje przepiękne ryby. Dzisiaj z całą pewnością nie będziemy z Leszkiem zrzucali ewentualnego niepowodzenia na prześwietloną wodę. Jest pochmurny dzień, do południa padał deszcz i tak na dobrą sprawę to pod znakiem zapytania w ogóle stało to, czy my dzisiaj wypłyniemy, ale ostatecznie wypłynęliśmy. Dziećkowice, a więc jeden z moich ulubionych zbiorników, który tak samo często mnie wynagradza, jak i chłoszcze. Ostatnio generalnie wszystkie łowiska mnie chłoszczą, a jak u Ciebie?
Patrząc na ostatnie wyniki, nie jest źle, bo połowiłem trochę dużych okoni, co prawda nie tutaj, tylko będąc na urlopie. Było sporo szczupaków. Tyle.
A u mnie wręcz odwrotnie. Małe rybki na urlopie, małe wzdręgi, ale bardziej skupiłem się jednak na wypoczynku i na czasie z rodziną, więc teraz mam zamiar się odkuć. Pogoda idealna, żeby nie było tak pięknie, to od razu powiemy, że ciśnienie lekko zafiksowało w ostatnich godzinach, <laughs> więc mogą być chimeryczne, ale przynajmniej nauczeni doświadczeniami ostatnich lat wiemy, gdzie się ich mniej więcej spodziewać.
A okonie są wrażliwe.
Sprawdzamy więc swoje utarte już miejsca, no i próbujemy. Dzisiaj główny cel okoń.
Patrząc na przystań i na to, co tutaj wędkarze mówią, no to troszkę się pakujemy, bo generalnie nikt nie przyjeżdża, nie łowi, nie widać karpiarzy nawet na brzegu, bo ryba nie bierze. Ale mamy informację, że jeżeli się
Odpowiednio zanęci.
tak podejdzie do tej ryby, to jesteśmy w stanie sobie połowić.
<laughs>
Zobaczymy.
Sprawdzamy zatem, rzeczywiście jesteśmy jedyną łódką na Dziećkowicach. Jeszcze nigdy w życiu nie miałem czegoś takiego, żeby kompletnie nikt nie pływał. Pewnie pojawią się wędkarze po południu. Zobaczymy, co nam dzisiaj przyniesie ten dzień.
Powiedziałeś i już się pojawiły od razu. I to jest ławiczka. O proszę.
No spróbujmy.
No do roboty.
Po zębach.
Idzie, idzie bok. Będzie ładny.
I to są właśnie dziećkowickie okonie.
Leszek swoje poszukiwanie okoni rozpoczął od dużej obrotówki. Ja postawiłem na przynęty gumowe z nadzieją, że będą w ten sposób reagowały te odrobinę większe ryby. Ale to u Leszka na końcu jego zestawu pojawił się pierwszy dziećkowicki okoń.
No i pierwszy taki okonik.
Ile może mieć?
Około 30 centymetrów. Wiesz co, opuścimy. On sobie tutaj pójdzie w tym kierunku.
Kluczem do łowienia okoni, zresztą jak i każdych drapieżników, jest po prostu je znaleźć. Wydaje się, że coś drgnęło, więc miejmy nadzieję, że zdążymy jeszcze przed zachodem słońca złowić kilka ładnych okoni.
Na popera. Zobaczymy, bo zobaczyliśmy ryby przy powierzchni. Chcemy sprawdzić,
A jakby odpaliły na popery, to bajka łowienie.
ale trzeba być w pogotowiu. Ja go zostawię, bo ja spróbuję je tam pobudzić trochę teraz. Potwitchuję trochę tym jaskółą. Może to je zainteresuje, wiesz?
Ja założę piątkę. Duże okonie to duże przynęty. Czasem nie trzeba bać się tego, żeby sięgać po duże przynęty, ale zobaczcie. Blacha w rozmiarze 5 to jest obrotówka szczupakowa, żeby nikt nie miał wątpliwości, dlatego też stalka. No ale wędzisko delikatne, okoniowe, więc sam opór stawiany przez taką obrotówkę w wodzie jest naprawdę spory. Ale na razie nie będę przesiadał się na mocniejszą wędkę, bo kiedy już taki okoń weźmie na taką obrotówkę na takiej wędce, no to jest to fajna zabawa.
Dzień rozpoczął się od intensywnych opadów deszczu. Gdy jeszcze slipowałem łódkę, musiałem robić krótkie przerwy, bo pojawiały się naprawdę intensywne opady i nie było możliwości wypłynięcia, ale kiedy tylko deszcz przestał padać, pojawiliśmy się na wodzie z ogromnym apetytem i jeszcze większymi nadziejami na to, że uda nam się namierzyć i spotkać te przepiękne ryby. Dziećkowice naprawdę potrafią zaskoczyć i to nie tylko okoniami, ale również szczupakami, a nawet sandaczami. Ale to te mniejsze pasiaki były naszym celem numer jeden.
O, no i pod nami są ryby już nawet.
Ja ci powiem, <laughs> okonie są bardziej meteopatami jak szczupaki. Okoń jest bardzo chimeryczną rybą i właśnie z tych drapieżników ona najbardziej reaguje na zmiany ciśnienia. Jak są jakieś fronty przechodzą, bo to jest wszystko związane z wyrównywaniem ciśnienia przez pęcherz pławny. No, u jednych ryb to następuje szybciej, u drugich wolniej, a okoń właśnie potrafi bardzo zaskakiwać. Jest. Znaczy one są z tamtego kierunku, ale to nie jest duży, na jaskółkę.
Na co? Ale widzisz, nie tylko ona.
No nie trzeba zmieniać, to są okonie.
Nie do końca jestem zadowolony z tego, jak pracuje ta guma. Prosty trik do trójkątnej główki, czyli po prostu obcięcie jej. Przykładam sobie tak, żeby przynęta mniej więcej swoją grubością chowała się na główce. Tu już jest na tyle gruba i przycinam. Efekt jest taki, że przynęta jest cała schowana, prościutka. Troszeczkę lepiej prezentuje się taka jaskółka. Zobaczcie, jak ładnie odskakuje na boki. Ja bym zjadł.
Właśnie takie. Nie są za duże, ale można się już pobawić. One w tej chwili już idą całą ławicą za przynętą. Ten front przyszedł, wiesz, popadało dzisiaj długo do południa. Te okonie się po prostu rozproszyły.
Gniazdo. Płyniemy teraz, już się tu zaczyna się pojawiać, płyniemy tu koło dziury. Najlepsza miejscówka na... O, tu jest dużo ryby.
Tak, tylko pytanie, czy będą chciały, bo...
Jest szczupak ładny. Muszą chcieć, to są podniesione ryby.
Na naszą korzyść przemawiało to, że szybko dość namierzyliśmy ryby, które rzeczywiście o tej porze roku zgromadziły się na miejscach doskonale znanych nam już z poprzednich sezonów.
Ojej, ile tam jest ryb. Matko, to jest czarno od ryby. Tam jest ryby, brud.
Dlatego tak istotna jest również elektronika, którą posiadacie na swojej łodzi, bo umożliwia ona precyzyjne zapisywanie współrzędnych GPS i powrót na dane miejsce nawet po wielu, wielu latach, a te miejscówki spisują się na medal i przyciągają przepiękne ryby.
No, na czwórkę obrotówkę potrafią takie okoniki uderzyć. Na dużą szczupakową obrotówkę.
Często wędkarze spływają o kiju, mówiąc, że ryb albo nie ma, albo po prostu nie biorą. Jest jeszcze trzecia możliwość. Ryby są i brałyby, gdyby tylko skusić je odpowiednią przynętą i odpowiednim stylem jej animacji czy poprowadzenia.
No to mamy dublecik, znaleźliśmy to okonie. Przed chwilą miałem ładniejszego i Leszek ma ładniejszego. Ten fajnie idzie. Podpięty. Dobra, weźmy ten.
No wiesz, no 23,4 ma
Wymiarowe są.
takie średniaczki już miarowe, ale jeszcze nie o to nam chodzi.
Tak też jest z wędkarzami, że często boją się sięgać po nieco większe przynęty, a to często błąd, bo te największe ryby nie podniosą się do najmniejszych wabików, za to uderzą w konkretną przynętę imitującą potężny posiłek.
Proszę bardzo, się ładnie zaprezentował i wraca do wody.
Pogoda wcale nie była stabilna. Co rusz na niebie pojawiały się chmury, by za chwilę wychodziło zza nich słońce. Obawialiśmy się, że to może nam niestety przeszkodzić i, mówiąc kolokwialnie, zgasić żerowanie okoni. Ale kolejna rybka pojawiła się na końcu zestawu.
Ładny.
Nie traciliśmy zatem nadziei, tylko kombinowaliśmy z różnymi przynętami i gramaturami główek. Ostatecznie udało się znaleźć idealne rozwiązanie.
No taki 25, ten już jest fajny.
No. Lechu, normalnie z dna biorą pod nami takie duże. Zobaczcie, jaki ładny okonek. Śliczna rybka. Buzia.
Cierpliwość się opłaciła. Teraz jeszcze trzeba było tylko przebić się przez stado najmniejszych rybek, by dotrzeć do tych największych i najgrubszych, które zazwyczaj trzymają się albo na uboczu, albo pod główną ławicą okoni. Dlatego też, kiedy stosujecie najmniejsze przynęty, zazwyczaj są one połykane przez pasiaki, które żerują zdecydowanie wyżej. Łowiąc nieco bardziej selektywnie, jesteście w stanie dotrzeć do dna, a tam kryją się przepiękne, największe okonie.
Takich rzeczy się nie powinno robić, bo jest ryzyko, że spadnie. No proszę.
Gdy już dobraliśmy odpowiednią przynętę, wiedzieliśmy, w jaki sposób ją poprowadzić, byliśmy na odpowiednim miejscu, to można powiedzieć, że z każdym rzutem wyciągaliśmy miarowe okonie. Rzut ryba to to, co wędkarze lubią najbardziej.
O takie okonie żeśmy walczyli. Ulala. O, ładny. Ten do foteczki. Śliczny.
No właśnie, już wisiał. Kurde, to nie są małe ryby, bo one walą w tego oko. Nie musi być poper. Może te większe aktywne skuszą się na coś większego. Zobaczymy. To mamy, kurczę, czterocalową przynętę. Jeżeli te duże są i są aktywne, to się powinno coś zadziać za chwilę.
A działo się tego popołudnia cały czas. Mniejsze, większe na zmianę. Piękne okonie wreszcie dopisały. Pływanie, szukanie odpowiedniego miejsca popłaciło. Nawet słońce postanowiło wyjść do nas zza chmur i na stałe zagościć na niebie, towarzysząc nam w tej przepięknej wędkarskiej przygodzie.
Zobaczcie, jakie śliczne ryby.
Ale walą. Tylko w to się nie potrafią wpiąć, bo jest dosyć duża przynęta.
Coś ładniejszego chyba. No ale to są ładne ryby, no już nie róbmy z siebie
To są ładne ryby. Są 25.
coś ładniejszego. Tak.
No i teoria sprawdza się w praktyce. Zmiana przynęty, od razu jest reakcja. Okonie mają to do siebie, że dosyć szybko przyzwyczajają się do przynęty, którą widzą koło siebie i przestają reagować. Także warto zmieniać często przynęty, żeby utrzymać ich zainteresowanie.
Jest ryba.
Przydają się większe. Mam wrażenie, że właśnie na ten typ przynęty biorą mniejsze.
Wszystkie okonie oczywiście szczęśliwie wróciły do domu, tak jak i my wróciliśmy pełni szczęścia i spełnienia wędkarskich ambicji, bo tego popołudnia zagrało nam, mówiąc wprost, dosłownie wszystko. Fantastyczna atmosfera na łódce, przepiękne ryby i doskonały trening oraz test przynęt, które, miejmy nadzieję, tego sezonu dadzą nam jeszcze fantastyczne wyniki.
Dzisiejszy dzień z całą pewnością można, a nawet trzeba zaliczyć do udanych. Wszystkie okonie miarowe, niemoc wędkarska przełamana. Przepiękne, silne, sportowe ryby. Czego chcieć więcej? Teraz ostatnie promienie słońca, można poodpoczywać, poopalać się. Leszek jeszcze próbuje przechytrzyć jakieś okonie, a ja tymczasem zapraszam na spotkanie z Justynem Kołkiem. Dziś ponownie umówiliśmy się z Justynem w bardzo przyjaznym, jeżeli chodzi o grzybobranie terenie, czyli prawie że w górach. Cześć Justynie.
Tak, witam Cię serdecznie. Jesteśmy na terenie gminy, dokładnie w sołectwie Tresna i w tym miejscu jeszcze nigdyśmy nie kręcili żadnego odcinka. Więc idziemy tu do góry, kawałeczek musimy podejść i tam mam 4 gatunki, które Ci chciałem pokazać, co obecnie rosną.
Idziemy się zatem uczyć o kolejnych gatunkach grzybów.
No i tu mamy kurki,
Troszkę blade.
bo tak się nazywają. Pieprznik blady, tutaj w górach jak rośnie, jeszcze jest jeden, w tej chwili go nie znalazłem, ametystowy. Z góry ma taki nalot ametystowy, ale jest go bardzo dużo pieprznika obecnie. Jest, można powiedzieć, lato w pełni, a pieprznika w górach, tu w Beskidach, na terenie Międzybrodzia, ale i tutaj Czernichowa i w Suchej Beskidzkiej, jak byłem, bardzo duże ilości jest właśnie pieprznika.
To od razu przejdźmy do konkretu, bo powiedziałeś pieprznik jadalny kurka, pieprznik ametystowy, blady i tak dalej, i tak dalej. Czy mamy się czego obawiać? Czy w tej grupie są jakieś gatunki, które są dla nas trujące?
Jest taka jedna, ona się nazywa lisówka pomarańczowa, która jest troszkę podobna. Więcej może jest taki na róż zachodzi. I ona jest lekko trująca. Nie jest, żeby jakieś śmiertelne zatrucia czy coś. No później jest, jak to się mówi, dłuższe posiedzenie w ubikacji.
Jak ją możemy rozpoznać?
I ja tutaj wezmę tą jedną kureczkę i ci pokażę. Tu chodzi o spód.
Widzisz, pieprznik, kurki, one mają tak zwane listewki, tak się to nazywa. Na przybliżeniu, jakbyśmy lupkę przystawili, to nie są blaszki, tylko listewki, bo one są zacienione od tu brzegu i rozszerzają się do później kapelusza, tam do miąższu.
I zachodzą na trzon.
Zachodzą na trzon i mają końcówki takie jeszcze poprzeplatane krótszymi takimi też tymi listewkami. Natomiast lisówka ma wyraźne blaszki, też zachodzi lekko na trzon, ale te blaszki są oddzielne i jednolite od brzegu aż do tego. I one są dość gorzkawe. Jeżeli się zrobi z nich potrawę, to są gorzkie, natomiast też się można pomylić, bo jakby ktoś zamroził pieprznika jadalnego kurkę po odmrożeniu, a nie sparzył, to będzie gorzka. Ale jest jeden grzyb, który kątem oka zauważyłem, jak myśmy tutaj właśnie się rozglądali i zobacz.
Też go widzę.
Poznajesz go?
Lejkowiec dęty.
Tak, bo kiedyś on pojawiał się w połowie września i gdzieś do mrozów pierwszych występował.
Pokażmy go zatem, bo wiele osób pomija te grzyby, będąc w lesie, wychodząc z założenia, że nie mogą być jadalne, a jest to błędna teoria.
Już ci pokażę, zobacz. Tutaj nawet ktoś zerwał i położył, chwyć do ręki, a ja wezmę te jeszcze mniejsze. I one są takie, widzisz, lekko wypłowiałe. On lubi być taki ciemny jak ten. Natomiast tu widocznie na słońcu go lekko taki na brąz zrobiło.
Powiedziałem, że wiele osób uważa je za niejadalne, pomija w lesie, bo no nie wyglądają, mówiąc najbardziej oględnie, a jest to bardzo aromatyczny grzyb.
Ładnie. Tak, jest to grzyb, który należy do rodziny pieprznikowatych. Do kurek. Lejkowiec dęty, grzyb w Polsce dopuszczony do handlu i przetwórstwa. Można nim handlować na targowiskach. I wyobraź sobie, wspaniały jest jako przyprawa korzenna do nadziań, do farszy, do pierogów, do różnych krokietów. I on jest bardzo często używany, a grzybiarze się go boją. I on wyłącznie rośnie pod drzewami liściastymi i przeważnie prowadzi symbiozę z bukami. On, tak jak mówiłem, rósł na jesień, a teraz mamy, bo ja już go pierwsze spotkałem początkiem lipca. To jest naprawdę taki ewenement w tym przypadku dla mnie, co nie powinno mnie zaskakiwać, ale to jest efekt właśnie tego zmiany klimatu. Zaczynają się nam takie grzyby pojawiać już w takim okresie, gdzie byśmy się w życiu tego nie spodziewali.
Zatem chociaż grzyby może nie wyglądają, nie mają nóżki trzona, zwał jak zwał, tak pięknego jak u prawdziwków czy podgrzybków, to naprawdę warto, suszone są niezwykle aromatyczne. To wszystkie grzyby, które chciałeś dzisiaj omówić?
Nie, nie, nie. Piotrze, tutaj też jeszcze niedaleko Pod tym drzewem ktoś urwał mu kapelusz. Jest to grzyb chroniony w Polsce pod ścisłą ochroną. I chciałem pokazać go, ale wytłumaczyć, co należy zrobić, mimo żeby się zerwało go, bo przecież nie wszyscy muszą wiedzieć, że to chronione. Nie wszyscy, ty sam nie wiesz, które są grzyby chronione, bo nie ma takiego przymusu w Polsce. Natomiast ja jako grzyboznawca muszę na to uważać i wspominać o tym. Weźmy te kureczki, pozbierajmy, bo się nam przydadzą. I podejdźmy kawałeczek tutaj pod tym drzewkiem. To zanim Ci pokażę ostatnie dwa gatunki, które dziś będę omawiał, to chciałem Ci tego wyjątkowego pokazać, grzyba chronionego w Polsce pod ścisłą ochroną. I on tutaj, jak widzisz, ktoś albo zwierzę, albo ktoś go już zerwał i zostawił. No i zobacz, widzisz, on tutaj widocznie od tego słońca został taki wyjaśniony, bo raczej jest czarny. I jest to grzyb pod ścisłą ochroną, szyszkowiec łuskowaty, tak się nazywa. Tam jest trzon. Czy spróbuję go wyciągnąć, bo spójrz, jaki długi. Trzon, zobacz, jaki długi. Tam gdzieś w ziemi właśnie i wyrastał do góry nad ten pień tutaj. I jest pod ścisłą ochroną grzyb, który jeżeli zerwiemy i ktoś by go zastosował tam do spożycia, on jest po prostu jadalny, ale bardzo niesmaczny. Jeżeli się go zerwie, tak na przykład ktoś go zerwie, obowiązkiem jest, i to dlatego chciałem o tym powiedzieć, że powinno się go tu zostawić w tym miejscu. Nie powinno się go brać, tylko na tym stanowisku, gdzie on właśnie jest, powinno się ten owocnik zostawić. I nie zabieramy go.
Idziemy do ostatnich dwóch gatunków.
Mleczaj smaczny. Popularna krówka, tak jak nazywają.
Krówka.
A dlaczego?
Ponieważ ma krowie mleczko.
Tak, bardzo słodziutkie, bardzo intensywnie wylewa się, jak się go przerwie. Ja tego wezmę tutaj. Wyrwiemy. I zobacz, rozerwię go i patrz, co się będzie działo. Jak wychodzi mleczko z niego, o, widzisz?
Zapewne rano, wieczorem, kiedy jest niższa temperatura, jeszcze intensywniej by to mleczko ciekło.
On już jest tak z 2-3 godziny w koszyku też czasami noszony, czy jak mu słońce przyświeci, też go podsuszy. A z rana, masz rację, jest tak intensywny, że normalnie kapie, jakby krówkę doił. Co jest ciekawe, to mleczko teraz tak jak wezmę na palec i jak to wyschnie, to po pewnym czasie jest zapach ryb.
Śledzi. Intensywny bardzo. Jest grzyb bardzo popularny, chętnie zbierany przez grzybiarzy, chociaż nie tak, żeby był tak masowo zbierany. I teraz przez okres letni w takich lasach mieszanych, jak tutaj jesteśmy, jest go bardzo dużo. I to są takie pierwsze te mleczaje, bo na jesień mamy te mleczaje rydze.
Rydze.
Ale tutaj obok jeszcze jest jeden, który jest, można powiedzieć, niejadalny, ale znam swoich takich znajomych, którzy go jedzą i bardzo go po prostu lubią. Widzisz, i to jest właśnie ten ostatni nasz grzybek, którego chciałem Ci pokazać, to jest ten mleczaj biel.
Bardzo charakterystyczny, aczkolwiek czasem przez grzybiarzy mylony z muchomorami.
Znaczy, <laughs> tutaj bym powiedział, że to już trzeba naprawdę się nie znać i ryzykować i być pewny, że się dobrze zna, bo mleczaj biel, jak zobacz, widzisz, też ma co prawda białe blaszki, ale bardzo, patrz jakie drobne, gęste muchomory mają wyraźne te blaszki.
Gęsty.
Dodatkowo muchomor jest taki jeden biały, jadowity. Nigdy nie ma tak kapelusza rozłożonego, bo może mieć, ale ten muchomor zielonawy, sromotnikowy. A muchomor jadowity ma więcej taki lejkowaty. I no i oczywiście muchomory nie wydzielają mleczka.
To prawda, więc czasem na wszelki wypadek
I muchomor jest łagodny w smaku, a ten jest gorzki.
warto zatem po prostu, jeżeli zbieramy mleczaje i chcemy się upewnić, przełamać, bo te grzyby też w różnych warunkach mogą różnie wyglądać, pod różnymi drzewami, w miejscach zacienionych, bardziej nasłonecznionych. Grzyby będą wyglądały nieco inaczej aniżeli w atlasach czy aplikacjach z atlasem grzybów. Na tym mleczaju dziś kończymy. Tobie bardzo serdecznie dziękuję za pouczające spotkanie, a Państwa zapraszam na kolejny odcinek.
Również.